Spaleniu uległa całkowicie kotłownia. Taki podajnik AZSO do spalania trotu też całkowicie, o, widać, blachy są podeformowane.
Około godziny 21 Straż Pożarna otrzymała zgłoszenie o pożarze budynków w miejscowości Konstantynów. Zadysponowaliśmy do akcji 11 zastępów Straży Pożarnej. Pożarem objęta była stodoła, dwie przybudówki, wiata wypełniona materiałami palnymi, kotłownia w budynku mieszkalnym oraz składowane drewno do produkcji palet i deski. Strażacy przystąpili do gaszenia pożaru. Po stłumieniu ognia przystąpiliśmy do prac rozbiórkowych konstrukcji budynków. Nadpalone i spalone belki usunęliśmy, połacie dachu również. Dogasiliśmy palety i elementy do ich produkcji. Wypaleniu uległa cała kotłownia wraz z wyposażeniem. Akcja trwała ponad 7 godzin. Pożar gasiło 53 strażaków. Przypuszczalna przyczyna jest nieustalona. Policja prowadzi dochodzenie w celu jej ustalenia. Straty są bardzo duże. Ustali je firma ubezpieczeniowa.
Tutaj. Tu o, tak jak widać, zrąb, tu była przybudówka do stodoły, tam była cała stodoła. Jak przyjechała pierwsza jednostka, to praktycznie już ten dach i już część stodoły była zajęta, a był to budynek jeden 20-letni, drugi chyba 50 czy 60-letni, więc było to suche jak pieprz. Paliło się to praktycznie jak benzyna, można powiedzieć. To cała akcja polegała na tym, żeby się to nie rozprzestrzeniło właśnie na sąsiadów stodoły, bo w tamtym kierunku wiał wiatr, obawiali się, że jeszcze ich stodoła zostanie zapruszona ogniem, więc tam jedna jednostka i sami sąsiedzi polewali szczytową ścianę tej stodoły, żeby im się to nie zajęło. No a tutaj akcja polegała tylko już praktycznie na dogaszaniu, rozciągnięciu, bo tam blacha była jeszcze kiedysiejsza, nie taka w arkuszach, tylko cała na zwijkę robiona, jak to kiedyś ta stodoła, więc była to wielka powierzchnia blachy. Strażacy to wciągarkami, linami ściągnęli na sąsiednie pole, które też należy do mnie. No i dogaszali tylko pogorzelisko, przerzucali. Nie wiem, czy w tej chwili jeszcze nawet się tam coś nie tli, bo o, jest jeszcze takie maluteńkie, o tam na wprost mnie zarzewie takiego nie do tego, ale to raczej już wiatr nie rozdmucha tam rano. Pracownicy, którzy są u mnie zatrudnieni, jeszcze tam trochę polewali, ale mimo wszystko wiatr gdzieś tam no, ucierpiał właśnie głównie ten magazyn plus po mojej lewej stronie ta wiata, pod którą było składowane kilkadziesiąt metrów przestrzennych materiału opałowego.
Koledzy jesteś biały?
Tak, ta instalacja, którą stodoły, ale tam akurat polewali sami elementy, jak była.